Brzydka, szara wiosna, poniemiecka kuźnia w tle. Właśnie w takich kuźniach jak tutaj powstawały pierwsze plany Volkswagena Scirocco, do którego dzisiaj zasiadamy. Oczywiście do pierwszych wersji Scirocco, którego w latach siedemdziesiątych robiono. To jest dwa tysiące ósmy rok. dwa tysiące siedemdziesiąty ósmy, dwa tysiące, trzydzieści lat. trzydzieści lat różnicy. trzydzieści lat różnicy, trzydzieści lat różnicy tam między pierwszą a drugą czy trzecią wersją Scirocco. Ten Scirocco jest fajny, bo ma muzykę. Posłuchajcie tego.
Yo, the style and the kids checking for it. The number one question is how could you ignore it?
Dobra, bo potem Facebook obcina filmy, jak się za dużo muzyki puszcza. Poza tym to jest wersja dwa zero T F S I w automacie. Sportowy samochód w automacie. <laughs> No cóż, a jak kupiliśmy Hondę tą Type R, <clears throat> którą sobie jeżdżę, to zadzwoniłem potem do gościa z Hondy, jak już tą auto odebraliśmy, przyjechało do Świdnicy i tak dalej, wszystko fajnie. Dzwonię do gościa za dwa dni i mówię, panie Marcinie, do Honda Plaza w Warszawie. Mówię, panie Marcinie, wie pan co, ale jest lekki problem. On mówi, ale jaki? Ja mówię, proszę pana, ale to miało być w automacie i diesel. A co mi pan tu przywiózł? To jest jakaś w ogóle... Jezus Maria, co teraz, nie? To miał być diesel w automacie. Taka cisza w tej słuchawce i pan Marcin z Hondy Plaza, karateka, wielki taki spokojny, opanowany gość. Panie Jacku, ale sportowych samochodów się nie robi w automacie, a już na pewno nie w dieslu. E, panie Marcinie, chyba pan nie widział e, Scirocco, bo są i w automacie, i w dieslu. Ale w każdym razie, no, jedziemy tutaj sobie tym e, samochodzikiem. To, co jest fajne, to zobaczcie tą e, reakcję na zmianę przełożeń z D na S. Jak sobie zrobimy teraz, widać, że jest tam na D. No, musi się skończyć wioska jeszcze niestety, żebyśmy mogli przełączyć. I to jest... Miarą fajności samochodu jest na pewno też to, że wybierasz, czy pojedziesz sobie obwodnicą, czy pojedziesz sobie po zakrętach. E, wioska się kończy, będziemy mogli zaraz przyspieszyć. Na pewno jest tak, że... Uwaga, przełączamy na S. U, same obroty wzrosły, dodajemy gazu i się odpychamy. E, miarą fajności samochodu jest na pewno to, czy będziesz chciał jechać obwodnicą, czy będziesz chciał jechać po zakrętach. Scirocco zdecydowanie jest samochodem, którym będziesz jechał po zakrętach. Pozdrawiamy, miłego dnia.